Obecna w Norwegii. Cześć wszystkim. Dzisiaj przychodzę z takim tematem pod tytułem, chyba tak nazwę ten film, Norweg to też człowiek. I mam pewien problem, z którym chciałabym się z Wami podzielić. Mam pewną Zosię na kanale, która sobie śmiga po moich różnych filmach i zostawia, powiem tak, komentarze, ślad po sobie, żeby nie powiedzieć smród. I wybaczyłam to, że mi napisała, że jestem zaniedbaną babą, bo sobie pomyślałam tak, może kobicina ma problemy ze wzrokiem, albo ma okulary, ale musi przetrzeć szkiełka. Gadam bzdury, wybaczam. Po prostu ma źle dobrane okulary. Bywa i tak. Pod jednym z filmów Zośka napisała: nie gadaj bzdur. Ty, babo, lepiej idź do lasu, nazbieraj jagód i zrób chłopu pierogi. Tak, ja tej Zośce odpisałam, oczywiście, <laughs> że w marcu w Norwegii będzie mi bardzo ciężko znaleźć jagody w lesie. Ale napisałam jej, że jest jedna opcja. Mogę kupić mrożone jagody i zrobić chłopu pierogi. Dobry pomysł. Więc tak, dałam Zośce kilka szans na to, żeby dalej była gościem na moim kanale, że tak powiem. Ale komentarze pod różnymi filmami były coraz bardziej zuchwalsze, więc ja podjęłam decyzję, że przynajmniej na jakiś czas Zośka zniknie z naszego towarzystwa. Dokąd będę miała kanał na YouTubie, będę dbała o pewien porządek, o pewną kulturę, żeby wszystkim, którzy do mnie wpadną, po prostu miło się przebywało, słuchało, wymieniało różnymi komentarzami, doświadczeniami z życia za granicą na przykład. Kanał nie jest kozetką u specjalisty, więc ja przepraszam, ale ze wszystkimi swoimi demonami proszę udać się w inne miejsce. To już tak na przyszłość dla tych innych Zosiek. Więc tak, Zośka wypadła z naszego klubu, że tak powiem. Przepraszam tych, którzy lubili Zosię. Zacznę może od tego, w temacie Norweg to też człowiek, od tego, że słyszałam bardzo dużo różnych historii, różnych opinii na ten temat.
Ponury Norweg, nieponury Norweg, naród zamknięty w sobie, ciężko znaleźć przyjaciół wśród Norwegów i tak dalej, i tak dalej. Ja dużo zauważyłam, mówię, na swoich filmach o opiece społecznej. Tematy właśnie krążą wokół tej opieki społecznej, bo tam w sumie też miałam bardzo dużo różnych takich przygód życiowych, że tak powiem. Tam łapałam przeróżne doświadczenia. I może zacznę właśnie tam. Ja zaczynając pracę w domu opieki, to była moja pierwsza praca. Kto ogląda na bieżąco moje filmy, to już wie. I tam miałam dwie kobitki, dwie Norweżki w takim wieku, no starsze ode mnie, one w tej chwili są już na emeryturach. One po prostu wzięły mnie w opiekę. One we dwie tłumaczyły mi z norweskiego na nasze, że tak powiem. To niewiele pomagało na początku, ale doceniam ten wysiłek, że one mimo wszystko próbowały. To właśnie jedna z nich zawiozła mnie do dentysty z moim <laughs> nieszczęsnym zębem, że tak powiem. Z jedną z nich mam kontakt do dnia dzisiejszego. Judith już jest na emeryturze, ale dalej gdzieś tam ten kontakt podtrzymujemy. Ta osoba pomogła mi. Ja nawet nie umiem tego ubrać w słowa. Ja miałam bardzo ciężki poród z moim synem. Zamiast rodzić z położną w kameralnym pokoiku, na lajtowo, rodziłam, chyba miałam około 5 osób wokół mnie, dlatego że wynikła pewna sytuacja. Nie chcę o niej mówić tutaj. I ta kobieta, ta moja Judith, ona była tam przy mnie, ona wparowała do tego pomieszczenia, ona, przepraszam, ona trzymała mnie za rękę. To jest niesamowite. Mało tego, ona ich nawet zrypała, dlatego że było coś, co jej się po prostu nie podobało. Oczywiście ja to wszystko, całą tą historię znam z opowieści, dlatego że akurat w tamtym czasie no nie bardzo jakby wiedziałam, co się wokół mnie dzieje, tak? Oczywiście tutaj przy tej okazji również chcę dodać, że moja córka wtedy też była z Judith razem, czekała gdzieś tam na korytarzu i potem szybciutko przyszła oglądać swojego braciszka. Także miałam dwie osóbki, które mnie wspierały. Żeby nie było, bo też się znalazła osoba na kanale, która tak jakby jest samozwańczym adwokatem mojego męża w jednym z filmów, więc żeby nie było, mąż też przyjechał do mnie. No tylko za chwilę, tak? Za jakiś czas. Od Judith dostaliśmy wyprawkę dla dziecka. I z Judith mam kontakt do dnia dzisiejszego. Raz za czas umawiamy się na takie nasze wyjście. Bardzo doceniam ją. Jest to fantastyczna osoba. Ona mieszka daleko ode mnie, bo my poznałyśmy się w pracy, ale jakby jesteśmy z różnych miejscowości. I pewnego dnia miała ochotę bardzo się ze mną spotkać, pogadać sobie, ale nie miała siły jechać autem, więc wskoczyła do pociągu i przyjechała, no powiedzmy, do bliższej miejscowości i ja również ze swojej miejscowości tak jakby spotkałyśmy się w połowie drogi. Więc jest to bardzo ważny człowiek tutaj w Norwegii dla mnie. Co mogę jeszcze powiedzieć? W innym domu opieki też miałam Norweżkę, która była dla mnie bardzo, bardzo miła, która jakby sama od siebie uważała, że warto mi jest pomóc. Może była z natury pomocną osobą, więc od niej też dostałam dużo pomocy w taki sposób, że ona bardzo miło opowiadała o mnie do szefowej. A od szefowej zależało, komu, gdzie, kiedy da dyżur. Bo ona jako szefowa też musiała rozdzielać na ludzi różne dyżury, więc ona dla mnie jakby, ona mnie dawała taką pomoc, że ja dostawałam dyżury na popołudnia. Dużo ludzi właśnie tam mnie ogólnie rozumiało, że ja jestem z dzieckiem w domu, że nie dostałam miejsca w przedszkolu. No i że dla mnie jedynym wyjściem, żeby zarabiać pieniądze, no są te wieczorne dyżury. I tam było bardzo dużo ludzi, które to rozumiały, nie było to w ogóle zazdrosne, a ta właśnie jedna była jakby dla mnie taką najbliższą koleżanką. Ale ta koleżanka, to ona była kibicem, że tak powiem, Marit Bjørgen. Pamiętam, jak były zawody i w tych zawodach wygrała Justyna Kowalczyk, a nie ich Norweżka. To ona, uwierzcie mi, resztę dyżuru nie rozmawiała ze mną. Ja z racji na to, że ja mam duże doświadczenie w pracy z ludźmi, w pracy w grupach, ja ją rozumiałam, więc jakby ja nie brałam tego do siebie. Rozumiałam ją, że no w takiej sytuacji ma prawo być zdenerwowana, tak?
Więc ona była bardzo fajną koleżanką w tym domu opieki do momentu, kiedy w telewizji nie pokazywali zaciekłej walki między Polską a Norwegią. Ta koleżanka wyjeżdżała często za granicę, była kilka razy w Krakowie i właśnie wtedy, kiedy ona mnie poznała, kiedy pracowałyśmy, była na wycieczce w Krakowie i pewnego dnia słucham, ktoś puka do drzwi. Ona w ogóle nie wiedziała, gdzie ja mieszkam, ale po prostu dowiedziała się i przyjechała do nas z całą siatą zakupów z Polski. Przywiozła mnóstwo słodyczy, samych dobroci z Polski. Tak nas tym wzruszyła. Ona była taka trochę crazy. Mówi, że w sklepie mówi, że pracuje z taką Ireną z Polski i żeby jej powiedzieli, co tutaj w Polsce można kupić, co tutaj wy Polacy lubicie, żeby mogła mnie kupić i zabrać do Norwegii. Więc tak, ja to norweskie społeczeństwo dzielę sobie na dwie grupy. Na grupę Norwegów takich rdzennych, że tak powiem, i na Norwegów, którzy łączą się z partnerami z innych krajów. Taki Norweg ma według mnie większe zrozumienie i lepszy kontakt z cudzoziemcami niż taki, no, który tego kontaktu nie ma. Oczywiście ja mieszkałam w jednym kraju, teraz mieszkam w drugim, więc zawsze gdzieś tam te porównania wypływają na wierzch, że tak powiem, zdania są podzielone. Ale jeśli o mnie chodzi, to ja tutaj w Norwegii bardzo dużo takich pozytywnych rzeczy nauczyłam się właśnie od Norwegów. Nauczyłam się takiej cierpliwości, zaprzestania gonienia za czymś, co się nie da dogonić. Wrzucenie na luz, celebrowanie na przykład piątków. Ja nigdy w Polsce wcześniej nie zastanawiałam się nad tym, że przyszedł piątek i jest weekend. Po prostu, no jest, tak? Natomiast tutaj w piątki od razu widać, oczywiście ja mówię tutaj ze swojego doświadczenia, od razu widać w grupie ludzi, że jest piątek, że ludzie są bardziej tacy radośniejsi w pracy, wiedzą, że nadchodzi weekend. I oni na przykład w piątki, nazywa się to Fredagskos, przygotowują sobie no, takie lepsze jedzenie, no nie wiem, jak to nazwać, coś takiego ekstra, co wszyscy w rodzinie lubią, na przykład pizzę domową, czy taco, no to, co lubią w danej rodzinie i cieszą się na to, tak? Opowiadają sobie, mnie się na przykład pytają, co ty dzisiaj robisz na ten Fredagskos. No i oczywiście weekend też należy do nich.
Górki, wyjazdy rowerowe, bieganie. Mnie w ogóle tutaj właśnie w Norwegii uderzyło to, że Norwegowie bardzo aktywnie spędzają czas. Biegają na nartach w zimę. Ostatnio tutaj u nas właśnie, jak spadło więcej śniegu niż zazwyczaj, to ja patrzę, a do pracy niektóre panie przyszły na nartach. Źle się wyraziłam, nie panie do pracy, tylko mamy z dziećmi na nartkach. No oczywiście nie mogę zapomnieć powiedzieć, że ja w rodzinie, że tak powiem, mam Norwega. Dlatego, że moja córka no, jest w związku z Norwegiem, jest to bardzo sympatyczny chłopak. Nie wygląda na Norwega, wygląda na Hiszpana. <laughs> Dostałam komentarz, żebym opowiedziała troszkę o Norwegach, co lubią jeść, jak spędzają czas. No więc tak jak mówię, że czas naprawdę spędzają bardzo aktywnie, razem z dziećmi. A jeśli chodzi o jedzenie, to z moich doświadczeń wynika to, że jest część Norwegów, którzy na przykład są w stanie zjeść polski żurek. Tam, gdzie pracowałam w domu opieki, tam wyjeżdżały często właśnie te dziewczyny do Polski na taki jentetur się to nazywa, czyli zbierały się w kilka dziewczyn i po prostu sobie robiły wypad do Krakowa. I one mi właśnie opowiadały, że tam w Krakowie jadły żurek w chlebku. Nasz Norek w rodzinie, że tak powiem, ogólnie lubi takie podstawowe dania polskie typu kotlet. A właśnie, miałam zapytanie o kotlety mielone, więc może powiem tak, że my dla naszego Norwega to nawet czasami przywoziliśmy polskie mielone od mojej mamusi. Oczywiście słyszałam, że jak moja córka na święta gotuje kapustę kiszoną, no to niestety, ale trzeba okna w domu otworzyć. Ja na przykład osobiście nauczyłam się od Norwegów nie wydawać dużo pieniążków na prezenty. Tutaj w Norwegii, jak moje dziecko chodziło te wcześniejsze klasy na urodziny, to albo było ustalone, że kupuje się prezent dla dziecka do pewnej kwoty lub daje się po prostu pieniążki w kopercie. Uważam, że to jest bardzo dobry sposób, dlatego że w Polsce wcześniej ja na przykład no, kupowałam jakiś prezent, tak? No i chciałam, żeby ten prezent no, był jakiś fajny, więc dlatego czasami no, trzeba było troszkę tych pieniążków wydać, jak się to mówi, żeby nie iść z byle gównem.
Jestem. Moje doświadczenie też jest takie, że tutaj w Norwegii rzadko kiedy dzieci zapraszają się prywatnie w małych grupach. W większości przypadków jest to tak, że zapraszają sobie całą klasę na urodziny lub na przykład jeżeli jest to chłopak, to zaprasza samych chłopaków, a jeżeli dziewczynka, no to same dziewczynki. Jeśli chodzi o ludzi dorosłych, to ja też mam takie doświadczenie, że dla Norwega ważny jest gest, że oni nie kupują jakichś bardzo drogich prezentów, no może gdzieś na święta Bożego Narodzenia, no to wtedy tam się gdzieś umawiają, co ktoś potrzebuje, no to to jest inna sprawa. Ale tak jak ja mam doświadczenie, to są to rzeczy takie bardziej personalne. Ja pamiętam na przykład, był czas, kiedy moja córka mieszkała na drugim piętrze ze swoim chłopakiem i kiedy ja miałam urodziny, to on do mnie zapukał, ten mój Norek, i przyniósł mi, on chyba pancake'i robił. I on po prostu napiekł mi cały talerz tych pancake'ów i po prostu mi je przyniósł na urodziny. No, to rozpuściło moje serce i ja tego nie zapomnę nigdy. To było piękniejsze niż, nie wiem, dostać złoty łańcuszek od zięcia. Norwegowie kochają świece, więc bardzo częstym i popularnym prezentem jest świeczka. Piękna świeczka. Ja osobiście mam przeróżne doświadczenia z Norwegami, z tym społeczeństwem, ale ja uważam osobiście, że to jest tak jak w każdym kraju, no po prostu jesteśmy różni ludzie. Ale są pewne takie zachowania u tych ludzi, że tak powiem, wspólne dla tej grupy, którą ja przynajmniej znam. Podam może taki przykład, że Norweżki, one są bardzo miłe. Ja osobiście uważam, że z Norweżką to jest bardzo ciężko się pokłócić. My Polacy, my Polki, to wiecie, tak, na argumenty. Wywściekamy się nawzajem i albo sobie oczyścimy atmosferę i dalej już jest fajnie, albo no po prostu nasze drogi się rozchodzą. Ale my jesteśmy ekspresyjni, my pokazujemy emocje. Natomiast z mojego doświadczenia to jest troszkę tak, że jeżeli Norweżce jest źle w danym miejscu, czy w pracy, czy gdzieś tam weszła w relację z kimś, która nie do końca jej odpowiada, to ona woli sobie na przykład pójść na jakiś czas na zwolnienie i odetchnąć, niż próbować na przykład no, rozwiązać sobie sytuację.
Nie pokazują jakby tego, o co im chodzi. O, kurczę, tak sobie myślę, czy ludzie mnie zrozumieją właśnie, o co mnie tutaj chodzi, że ja nikogo nie krytykuję, tylko chodzi mi o to, że ja na przykład lubię rozmawiać, lubię powiedzieć, o co ci chodzi, co ja ci zrobiłam, co mogę w sobie poprawić. Dialog, rozmowa. Natomiast jest część ludzi tutaj w Norwegii, których ja spotkałam na swojej drodze, którzy nie mówią, nie pokazują, o co im chodzi, wolą się wycofać, wyciszyć i wrócić na przykład, kiedy sytuacja się, nie wiem, poprawi. Na przykład, tak? No ja myślę, że ja będę tutaj <laughs> zrozumiana. No moje takie doświadczenia, jakie tutaj złapałam w obcowaniu z tymi ludźmi, no to jest takie, że Norwegowie mają takie, że tak powiem, wyuczoną taką grzeczność w sobie. Na przykład podam taki przykład. Tutaj w Norwegii w okresie świątecznym, w grudniu czy nawet jeszcze w styczniu są takie świąteczne obiady, świąteczne imprezy, przepraszam, które nazywają się julebord. I wtedy pracownicy organizują sobie wewnętrznie w firmie, czy idą gdzieś czy do knajpy, czy gdzieś sobie u siebie nawet w swojej placówce robią takie małe świąteczne przyjęcia. I ja pamiętam, jak koleżanka mi opowiadała, bo zazwyczaj jest tak, że jest lista, leży sobie gdzieś tam na stole lista, na którą się trzeba wpisywać, kto ma ochotę przyjść. I oni na przykład sprawdzają, sprawdzają, czytają i na przykład przyjdą do mnie, czy no w tym akurat przypadku, bo ja mówię o koleżance, podeszła do niej Norweżka i mówi jej, no nie widzę ciebie na liście, nie chcesz przyjść, no to będzie smutne, jak nie przyjdziesz, no przyjdź. A ona miała w planie nie przychodzić, tak, no bo czuła się jakby skrępowana w takim towarzystwie, to były jeszcze lata, gdzie ten język może nie był taki do końca na miejscu. No ale ona sobie pomyślała tak, no dobrze, no jeżeli mnie tak prosi, no i tak ogólnie stwierdziła, że wszystkim będzie przykro, no to przyjdę. No i przyszła sobie na taką imprezę, siedzieli wszyscy przy takim długim stole, no i w praktyce no to było to na takiej zasadzie, że cześć, cześć, jak fajnie, że przyszłaś i koniec. Każdy zajął się swoją kumpelą, tak jakby, która tam gdzieś siedziała obok i tak dalej. A ta biedna koleżanka, z tego jak ona mi opowiadała, tak, no po prostu siedziała sobie i było jej tak przykro i miała tak ochotę jechać do domu, ale akurat wtedy musiała czekać, żeby ktoś po nią przyjechał. I ten czas jej się tak dłużył, No więc tak, zaprosi cię ktoś, powie ci na tej imprezie: fajnie, że wpadłaś i koniec. Ja pamiętam, jak mój syn miał takiego kolegę, Norwega, który przychodził nieraz do niego do domu, ale że mieszkali gdzieś tam od siebie jakiś tam kawałek drogi, no to jego przywoziła mama. Więc ja z tą mamą nieraz zamieniłam jakieś dwa, trzy słowa, czy przed domem, czy gdzieś w progu, jak przyjeżdżała lub jak go przywoziła. Znałyśmy się naprawdę od przedszkola. Ale jeżeli była jakaś impreza, jakieś spotkanie z rodzicami w szkole, to wtedy ta mama widziała mnie oczywiście, czy z daleka kiwnęła haj. No i miała swoje kumpele, tak? <laughs> Rozmawiała z mamami innymi. I może ktoś powie, że trzeba też samemu wychodzić z inicjatywą i tak dalej. Ja Wam powiem tak, ja już wszystko przerabiałam. Też wychodziłam z inicjatywą. Ja też jestem człowiek taki, że ja lubię i pożartować, pośmiać się, ale są takie momenty, gdzie mimo wszystko przez pewne rzeczy no, nie da się przebrnąć. Nie wiem, jaki długi będzie ten film, więc może będę pomału kończyć. Chciałam właśnie tak podsumować na koniec, że jeżeli ktoś mnie zapyta się, jacy są Norwegowie, to ja powiem, że Norwegowie z moich doświadczeń są to ludzie, którzy są bardzo pomocni. Ja osobiście dostałam bardzo dużo pomocy, której nawet, można powiedzieć, ani nie prosiłam o nią, ale no, w gruncie rzeczy potrzebowałam i oni byli na tyle świadomi i wiedzieli i mieli wyczucie, w którym momencie ja tej pomocy potrzebuję i byli przy mnie. I ja jestem im bardzo, bardzo wdzięczna. Uważam, że naród norweski, na szczęście dla mnie, ma w sobie bardzo dużo cierpliwości, pokłady cierpliwości, stoicki spokój, dzięki któremu nauczyłam się języka i nauczyłam się pracować z nimi. Dlatego, że no, ucząc się języka, potrzeba czasu na wygadanie się, na zrozumienie, więc Norweg miał w sobie stoicki spokój, żeby mnie to wszystko tłumaczyć, powtarzać po 1000 razy, albo gdzieś tam zaprowadzić i pokazać, nie wiem, wiadro, mopa, Irena, idziesz tu, robisz to, rozumiecie? No taki przykład dałam. Więc tak, ale jeśli chodzi o takie relacje, taki socjal, takie relacje No tak, no towarzyskie, tak? To uważam, że są powściągliwi. Niektórych można rozkręcić. Ja znam część, u mnie nawet w pracy jest część Norweżek, z którymi mi się świetnie pracuje, dlatego że mają humor, który ja lubię, bo ja lubię humor, ja lubię pożartować, nie brać życia, nie brać wszystkiego na poważnie. Przecież ja uważam, że z moją córką to jest w stanie wytrzymać no tylko Norweg. Dlatego, że moja córka jest taka jak ja, energiczna, wyrywna. Nauczyłam się tego słowa z filmu Kogel Mogel. Podoba mi się to słowo. Ja myślę, że do mojej córki pasuje no tylko i wyłącznie człowiek, który ze spokojem jej powie: slapp av, jutro będzie nowy dzień, nie denerwuj się. Po prostu. Tradycyjnie pozdrawiam wszystkich przeserdecznie. Za paluchy do góry dziękuję, za każdą nową subskrypcję, bo też widzę, że wskakują. Też bardzo, bardzo dziękuję. Pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko. No i widzimy się w kolejnym filmie.